No, jest jeszcze pewien sekret związany ze słowem, które nas... No właśnie, dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem Słowo daje dziś wersję espresso jednowątkowo, krótko i na temat. W dalszym ciągu przyglądamy się tej zachęcie, czy temu nakazowi Jezusa, który dla naszego dobra w Jana piętnaście siedem mówi: jeśli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, proście o cokolwiek chcecie, a to wam się stanie. Potężna obietnica związana z trwaniem w Chrystusie, no i bardzo praktyczna podpowiedź: słowa moje w was. Jeżeli słowa Chrystusa trwają w nas, no to właśnie. Warto przyjrzeć się, jaka jest moc Bożego Słowa, jaki jest sekret Bożego Słowa. <clears throat> Czytamy o tym między innymi w liście do Hebrajczyków w rozdziale pierwszym i w trzecim wersecie padają takie słowa dotyczące Jezusa, przez którego został stworzony wszechświat. Jest powiedziane, że ten Syn, między innymi, podtrzymuje wszystko słowem swej potęgi. Podtrzymuje wszystko słowem swej potęgi. Słowo Jego potęgi. Wow. Słowo wyraża wolę Boga. Pan powiedział i stało się. I teraz to słowo podtrzymuje wszystko. Czyli wszystko istnieje, dlatego że Bóg powiedział, aby istniało. Więc, łącząc to z tym fragmentem o trwaniu, tym bardziej będziemy doświadczać życia, bycia z Nim, życia innej jakości, kiedy to słowo, które podtrzymuje wszystko, jest to słowo Jego potęgi, gdy to słowo będzie w nas, będzie aktywne, gdy będziemy się w nim, nim napełniać, gdy będziemy je rozważać, gdy będziemy o nim myśleć, gdy będziemy nim żyć, gdy będziemy temu słowu posłuszni, gdy będziemy tym słowem się dzielić. Wow, zobaczcie, że tyle wspaniałych rzeczy może dziać się w związku ze słowem. Ze słowem, o którym Bóg już od Księgi Powtórzonego Prawa, od ósmego rozdziału mówi, że nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Pana. Więc powiązanie trwania ze słowem, z tym, co Pan nam powiedział. Zobaczcie, że słowo to jest też relacja. Pan mówi do mnie, a ja go słucham. Ja mówię do Niego, a On mnie słucha. I ten element słowa jest taki bardzo praktyczny, ponieważ codziennie możemy czytać słowo, które jest nam podane w liturgii, możemy czytać sobie sami fragmenty z Biblii, możemy słuchać, rozważać, no po prostu by Słowo Boże było w nas obecne z całym swoim bogactwem. I wtedy to trwanie jest trwaniem pełniejszym, innej jakości, bo jesteśmy nasyceni tym, co Bóg chce nam życiodajnie powiedzieć. Pomóż nam, Duchu Święty, żebyśmy tego doświadczyli. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.